Cześć! Mamy styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a Wy oglądacie film o Mavicu Pro. Tylko że nie. To nie będzie film o Mavicu Pro. Mavic Pro wylatał trzy i pół roku i czas na zasłużoną emeryturę i odpoczynek. Znalazłem dla niego zastępcę, a właściwie następcę. Kim on jest? Autel Lite Plus w wersji platinium. W hypie nowego zakupu unboxing już zrobiłem i pokażę Wam go na samym końcu. Teraz zobaczymy, co jest w pakiecie platinium, a na sam koniec puszczę Wam unboxing. Zaczynamy! To jest zawartość zestawu platinium. W zasadzie jest to dokładnie to samo, co w zestawach Fly More Combo od D J I. Dostajemy drona, baterię, aparaturę, zestaw czterech filtrów N D, trzy kable do podłączenia telefonu do aparatury, ładowarkę, huba, zestaw śmigieł, są to trzy pary śmigieł i bardzo fajną torbę do przenoszenia tego wszystkiego. W następnym filmie nagram trochę więcej na temat budowy drona, jego parametrów, tego, co oferuje producent i może mi się uda trochę w weekend polatać, jak pogoda pozwoli, i wrócę do Was z pierwszymi opiniami. Tymczasem, jeżeli chcecie, subskrybujcie kanał i puszczam unboxing. Trzymajcie się, miłego weekendu.